Witam, mamy siedemnastego czerwca. Wieje jak skurczybyk. O, liść się złamał. Trachu się. Niedobrze. Ojej. Ale co zrobić? Dosyć zimno było, nie, nie rośnie tak jak ja bym chciał. Jeszcze poszarpię liście dzisiaj i to ostro. Oho, ho. Sikkimensis nie poddaje się. Mniejszym to nic nie jest. Ale jak widać, wieje to ostro. Złotokap aż się kładzie. W szklarni spokój. Nie będę wchodził. Miskant już dosyć sporo podrósł. Przejdziemy bokiem. Paulownia. O. Co się dzieje z tą pogodą? Paulownie. O, proszę bardzo. Co tu się dzieje? Kolejna paulownia, aby mi ich nie złamało. Szkoda by było. Od jutra ma się niby uspokoić. Słoneczniki gigant. Już jeden prawie leży. Niedobrze. Najgorzej szkoda bananowców w moim ogródku. Bananowiec Musa Basjoo. Dalej kwiat wysuwa, już jest dosyć spory. Jak widać. No to by było na tyle. Kolejna część za jakiś czas. Pozdrawiam.